Trzeba byłoby chyba wrócić jeszcze do tego pierwszego zachwytu z Tokio, pierwszego złota, tak.
Do pierwszego złota.
Zasłużyli na to, żeby przyjrzeć się im i teraz, żeby porozmawiać z tymi, którzy zachwycili nasze serca. Połączmy się z pierwszymi złotymi medalistami. Są całą siódemką. Witajcie, kochani. Karol Zalewski, Natalia Kaczmarek, Justyna Święty-Ersetic, Kajetan Duszyński, Dariusz Kowaluk, Iga Baumgart-Witan, Małgorzata Hołub-Kowalik.
Dzień dobry.
Wow!
Super was widzieć całą siódemką.
Jesteśmy dumni.
Słuchajcie, przyzwyczailiście się już do tego, że jesteście złotymi medalistami z Tokio?
Myślę, że powoli już to do nas chyba zaczyna docierać, ale z drugiej strony staramy się jeszcze tutaj skupić, bo zarówno my, jak i panowie mamy jeszcze tutaj e, zadanie do wykonania. Także myślę tak naprawdę, że do nas wszystkich dotrze to dopiero po wylądowaniu w kraju.
Mm. Przed finałem zmieniono trzech z czterech półfinałowych zawodników. Powiedzcie, czy to była taka zagrywka taktyczna wasza? O co tu chodziło?
Tak, zdecydowanie to była zagrywka taktyczna. My tutaj mamy na tyle mocną ekipę i jesteśmy na podobnym poziomie, że jednak możemy sobie pozwalać na takie manewry, nie to co pozostałe, pozostałe państwa rywalizujące z nami. I to była nasza mocna strona, że jednak mogliśmy pobiec na świeżości.
Czyli wiara w siebie słyszymy, że jest i to bardzo ważne przed kolejnymi biegami. A powiedzcie, bo było to zamieszanie, nie wszyscy wiedzą tak dokładnie, o co chodzi. Dlaczego wy nie mogliście stanąć wszyscy na podium, tylko stanęła czwórka?
No to jest akurat właśnie trudny temat i mam nadzieję, że na przestrzeni lat wreszcie ktoś się za to weźmie i w końcu przepisy się zmienią. Niestety są takie zasady, że wchodzi tylko czwórka i wyłącznie, która biegała w finale. Uważam, że tak nie powinno być, bo osoby biegające w eliminacjach również zasłużyły sobie na to, żeby wejść na, na podium i w tym przypadku odsłuchać Mazurka Dąbrowskiego. Próbowałyśmy tutaj dziewczyny przemycić razem z nami, miałyśmy wydrukowane zdjęcia, ale niestety, niestety pomysł nie, nie wypalił, ale no jest to przykre i mam nadzieję, że to zmieni.
Zdjęcia. Ale czekajcie, odebrali wam te zdjęcia? Powiedzieli, że proszę oddać to, co macie w dłoniach?
Czy zagrozili dyskwalifikacją?
No właśnie e, powiedziano nam, że może to zagrozić dyskwalifikacją, dlatego no zdecydowaliśmy się, że jednak tego nie zrobimy, ale fajnie, e, że dziewczyny były z nami na tej dekoracji.
A.
Przykre było to, że też od razu e, jakby po dekoracji nie dostały razem z nami medalów, tylko trzeba było też na nie niestety, niestety czekać, ale myślę, że sobie poradziłyśmy.
Poczekaj.
Medale dla dziewczyn i dokładnie.
Pożyczałyśmy po prostu czasem medale.
I dla Darka dotarły, także wszyscy już mają swoje medale.
Dziewczyny, tak. Słuchajcie, to jest o tyle ważne, że gdyby nie ta pierwsza zmiana eliminacyjna, to nie byłoby sukcesu końcowego. No więc w ogóle to jest jakiś absurd, tak? Wystarczy byłoby, żeby im się powinęła noga i nie świętowalibyśmy dzisiaj tego, e, tego złota.
Ale to jeszcze podkreślmy, że Sztafeta mieszana zadebiutowała na Olimpiadzie w Tokio i od razu my tutaj pozamiataliśmy, właśnie wy, wy właściwie, <laughs> przepraszam, pozamiataliście.
Tak. Ale czekajcie, jechaliście naprawdę po złoto, czy jako debiutanci myśleliśmy, myśleliście sobie, okej, dobra, że jesteśmy tutaj?
Nie.
I teraz kto ma odpowiedzieć? Karol?
Dokładnie, myślę, że każdy tutaj ma podobne zdanie, razem z, z, takie, które mają również nasi trenerzy.
Okej.
Na rozmowie właśnie przed biegiem pokrzepiali nas i wierzyli w to, że tutaj złoto jest w zasięgu.
Mhm.
Ja osobiście sądziłem, że po przywróceniu w zasadzie Amerykanów do biegu, jednak te pierwsze miejsce będzie poza zasięgiem, bo te listy światowe wskazywały na to, że ich rekordy prezentują się znacznie mocniej, ale tak jest właśnie przeważnie, że że niektórzy nie potrafią się mobilizować w tych biegach sztafetowych.
No.
U nas jest to zaleta, no i właśnie my, my umiemy się w czymś takim zebrać i w tych najważniejszych biegach zmobilizować, no i jednak przerośliśmy te nasze oczekiwania.
Kaje... Kajetan, ale dałeś naprawdę taki zaskok wszystkim na tej końcówce, że nie wiem, czy wie... specjalnie to rozegrałeś, czy naprawdę dostałeś jakiegoś, nie wiem, poweru?
To było całkowicie przypadkowe, ja po prostu tak, <laughs> tak mi się udało, tak, tak.
No, przypadkowo. Okej.
Tutaj oczywiście była wypracowana bardzo dobra pozycja, bo w biegu eliminacyjnym odbierałem pałeczkę jako pierwszy i wbrew pozorom taka pozycja jest trudniejsza do przywiezienia złota, ponieważ trzeba wziąć całe podmuchy na siebie.
Okej. Mhm.
Na tym stadionie jest dosyć wietrznie, jest może szybka bieżnia, ale jest dosyć wietrznie jak na tak duży obiekt.
Aha.
No i właśnie rywale mogą to wykorzystać, szczególnie biegający za plecami, aby zaatakować na tej ostatniej prostej.
A, proszę.
A
Słuchajcie, a jutro zaczynają, jutro, pojutrze kolejne eliminacje przed wami. Czy to jest tak, że ze złotem będzie się biegało łatwiej?
Mam nadzieję, że tak, że pójdziemy tą falą i tylko i wyłącznie ten medal nas uskrzydli i, i będziemy chciały powalczyć o kolejny medal. Mam nadzieję, że, że się tak stanie, ale najpierw trzeba na spokojnie przebrnąć eliminację, a później będziemy dalej walczyć.
Macie rekord Europy, to kiedy rekord świata? Proszę o odpowiedź panów z tyłu, <laughs> którzy milczą.
Ja, ja akurat jestem tutaj jedyną osobą, która gdzieś łączy tą sztafetę, o której było bardzo głośno dwa lata temu, trzy lata temu w sumie już w Birmingham, dlatego do tego pytania jako jedyny mogę odpowiedzieć, że rekord świata już na koncie mam.
Karol. <laughs> Okej.
Źle wybrałaś. <laughs>
Tak. Dziękujemy wam bardzo serdecznie. Wiecie, że jesteśmy z wami. Nie musimy chyba tego przypominać, ale na wszelki wypadek naprawdę przesyłamy wam naszymi dobrymi energiami całą dobrą energię z Polski i ze świata, bo Polaków mamy na świecie rozsianych mnóstwo.
Bardzo, bardzo mocno trzymamy kciuki. Trzymajcie się.